Was w kolejnym odcinku z Team Fortress! Tak! O lol, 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 lol. Nikt chyba nie pilnuje tego punktu, tak jak widzę. O, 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 o. Nie bawię się ta... O! O lol, dlaczego ja Engineera w ogóle nie wziąłem? O nie, Sentry basta! Co? Nie, nie, nie. O, dobra, teraz już biorę... Y, teraz już po prostu biorę y, Engineera. What? I teraz... Okej, okej, to ulepszamy sobie tak. Maksymalną ilość metalu, zasięg zasobnika, teleportery, szybkostrzelność działka, wytrzymałość konstrukcji plus jednorazowe działko. I sobie teraz tak szybkostrzelność ulepszymy i zdrowie po zabiciu. I chyba... O, i Engineer jeszcze ma swoje moce takie. E, dobra. E, także ja sobie tutaj moje sentry dam.
Sentry going up.
Takie małe sentry jeszcze tutaj dam.
Feel fit as a building a sentry.
Raz, dwa. Ja sobie...
Dispenser going up. Y'all ready?
A to ktoś jest medykiem?
Keep bloody going.
Nie wiecie co, ja sobie to gdzieś przesunę tu.
I'm moving this. That was getting heavy.
Eee... A właściwie to gdzie oni te działka przesunęli? What? Czekajcie. Eee... Kurde. Zmienia się w Engineera, ja ci mówię. Engineers.
You're all right, Doc.
O matko, lo, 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 lo. Ja chcę być engineerem, nie, ja chcę sobie to...
Backing up.
Nie, wiem, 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 wiem. Dzia... Tak, i teraz tak. Eee, what? Nie da się tego działka! Eee, mapa, gry, to są punkty kontrolne. Eee, to mnie zaproś. Eee, to... Eee, to mnie... Eee, za... Zapro... Siema, Eniu. E, e, dzisiaj jest zlot youtuberów. <coughs> E, dobra, e, Polacy zlatują się na serwer Minecraft, gdzie są punkty, punkty kontrolne.
You're all right, Doc.
E, e, może będę dodam cię do znajomych, tak, tak. Dzisiaj jest zlot youtuberów, YouTube Meetup e, dwa tysiące trzynaście w Krakowie. E, to zaczyna w... E, what? What?
A, building a sentry.
Building a sentry.
O lol. What? Co? Zaprosi nas czy nie? Nie, dobra, czekam, aż nas zaprosi. Dobra, ja idę gdzieś postawić działko.
Tam, gdzie są twoje rzeczy.
Ja idę postawić gdzieś działko, bo mi się nudzi. Eee, postawię działko. Tutaj właściwie może.
Nie na górze!
Tu właśnie chcę postawić.
Go on, get. Erecting a dispenser.
Dobra. Wow, brakuje trochę amunicji. Ale spoko, na to zaradzimy.
Woo-wee. Will you look at that?
Juj! Bacon, bacon.
Dobra, ja się zapytam, czy mnie zaprosi. To zaproś mnie. Wyślij wiadomość.
Engies are gone.
Zapro mnie. W końcu. Boże, jakie lagi. No ale coś tak ogólnie jest. Mógłbym to sobie mini sentry dać.
Take it like a man.
Dobra, idę sobie do mojego działka. Eee, naprawdę nie ma miejsca, żeby sobie stać.
That there wasn't getting any lighter.
Naprawdę, dlaczego się podpaliłem?
I'm moving this. That bomb bomb's getting made.
Nie mówcie tylko, że Pyro mają yy, te. Nie mówcie, że Pyro mają te, no.
Dwa
Yy, nie, nie dupalacze. Yy, o lol. Nie lubię Sentry Buster. O lol.
Dwie. Chyba idę zrobić.
O o. Idę moje działko ulepszyć. No, Co? Yy, nic.
Sentry going up.
Telefon jest Century Basta.
Okej, zaraz zapro. Jest! Zostałem zapro! Idę do gry. Dołącz. Jest! Tak, dołączyłem do tej fajnej gry. What? A, ściąga się mapa. Nie lubię, kiedy ściągają się mapy, bo wtedy... E, wow. siedem minut. Zaraz kończymy drugi odcinek z Team Fortressa. E, tak. Ściągaj tą mapę byle szybko, bo chcę grać. A nie żeby T F dwa mi crashowało. Wiesz co, ja pójdę coś zjeść. Także czekajcie. O, bo jestem strasznie głodny. Sobie coś przyniosę. Okej, możemy sobie wejść tutaj. Cookie Crispy jemy.
To ja przyniosę.
Dobra, nie, nie Cookie Crispy. No i co? Stoi w miejscu niestety. Yy. Przez minutę stoi w miejscu. Wiecie co? Jak się nie załaduje, to yy, po prostu skończymy odcinek. Teraz. Tak. I yy, nagramy kolejny, jak się zacznie. Nagramy kolejny yy, wtedy, kiedy się mapa załaduje. Zainstaluję, czy tam podobne. Także ja się z wami żegnam. A cześć, na razie, pa.